No, to, to jest ta szkoła, tak? Y, Tak, tak. Y, ty jesteś Ada? Tak, tak, Ada. No, cześć Ada. O, fajny masz telefon. Dzięki. Koleżanka mi pożyczyła z góry, bo y, chciałam, bo właśnie mama prosiła, abym od kogoś pożyczyła telefon jak ten. No, bo właśnie ja jeszcze nie mam. <clears throat> Dobra, to chodź, to cię oprowadzę. To tak, tutaj mamy dwór. I w ogóle to jesteśmy chyba najniższymi osobami w tej szkole. No może. Tutaj mamy szafki i ogólnie y, tutaj jest totalna fioletowa purple szafka. Tu jest pusta. <clears throat> Tu jest szafka słodyczowa i taka piękna szafeczka. I ja coś w szafce jakby mam dla ciebie. Tutaj mamy y, malarnię. Y, tutaj mamy najczęściej lekcje właśnie z y, y, malarstwa. Czy, no, jakby to inaczej. W sumie, wiesz co, to może ja powinnam pierwszy pójść. Faktycznie, ty, bo ja nie wiem, gdzie co jest. Tu mamy drugą część i kolejne szafki, kolejne szafki. To jest taka, ym, taka szafka. Aha, i mam coś dla ciebie tutaj w prezenciku, bo to jest jakby moja szafeczka. Proszę, oto e, twój zeszyt. Wow, dla mnie? Tak, tak, dla ciebie normalnie. No, ja ogólnie noszę okulary. Wow. To może być w sumie twoja szafka, bo wiesz, no. Y, są, y, jakby jest, są puste szafki. No. Są jakby puste szafki i są też zapełnione, w które ty po prostu, wiesz, możesz sobie wziąć i tak dalej. Ej, ale ładnie ci. Jak coś, to sorry za dźwięki w tle, ale no. E, dobra, kontynuujmy. Dobra, tutaj mamy resztę szafek, chodźmy. Aha, i też nie mam rysika, bo gdzieś kupiłam. Dobra, kontynuujmy już na pewno. Dobra, tutaj mamy reszt- jeszcze szafki. Tutaj jest taka szafka. To jest cała pusta, to byś sama... Aha, i tutaj jest szafka czarnolubnej, która no ma jakieś rysunki i tak dalej. Aha, fajnie. To jest łazienka i są uczniowie. To znowu ja pierwsza. Tutaj tak. Sala gimnastyczna. Wow, fajny stroik. No. I tutaj są jakby jakieś przebieralnie i tak dalej jakby. I to można wszystko jakby, wiesz, jakbyś chciał kiedykolwiek, jakbyś ty miała coś kiedykolwiek przystrajać, to ten, to tutaj ci pokażę. A ty gdzie?
How are you? How are you? Ej. Widzowie, zaczekajcie, bo ja naprawdę, ja nie wiem, gdzie ta dziewczyna jest. Czekajcie. Dobra, kontynuujemy odcinek. Dobra, to zobacz, tutaj jeszcze jest takie miejsce. Teraz przed chwilą było odkryte, bo wiesz, ty jakby tam zaginęłaś i no wiesz. Ja zaginęłam? Ja nigdzie nie zaginęłam. Nigdzie. Na pewno nigdzie nie, na pewno nigdzie nie zaginęłaś. Dobra, zaginął mój klon. Widzowie to wiedzą, że zaginął mój klon. Dobra, to... To jest jeszcze nasz... Aha, byłyśmy już w, toale- w toalecie. Byliśmy już w ubikacji szkolnej. Dobra. Yy, byłyśmy już tam. Tak, tak. Tutaj jest pokój dyrektorki. Dzień dobry, proszę panią. Dzień dobry, dziewczynki. A, mogłybyśmy wejść, bo chciałabym, wie pani, koleżance pokazać, jak ten... No dobrze, wejdźcie, wejdźcie. Dzień dobry, proszę panią, ja tylko koleżance przyszłam tutaj pokazać. O, wow! Ja chcę w domu mieć taki, taki dom, takie piękne miejsce. Beautiful. Jeszcze ten pies. Dzień dobry. Ja jestem pani Agata. O, a ja Ada. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, dziewczynki, już lecicie, lecicie. Mm, to tutaj jest tak. Tu są jakby takie kącik, w którym jakby możemy jakieś rzeczy malarskie robić i ogłoszenia i tak. I chodźmy do najfajniejszego, czyli do stołówki. Tu jest ta stołówka. Wow! Fajny telefon ma to. Of course. No, świetny. No, no. No, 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 no.
Dobra, a w sumie to w następnym odcinku, który zaraz pewnie wleci, tylko będzie tylko postać, która tu nagrywa, która tu nagrywa, będzie musiała wziąć śmieci. W następnym odcinku pójdziemy my we dwie, Ada i i Martyna. Ada i Martyna pójdą razem na zakupy kupić Adzie telefon. Martyna też sobie kupię. Papatki! Sorry za długą przerwę, sorry.